Witam, z tej strony Moto Świr i dzisiaj będziemy robić unboxing oto tego pojazdu modelu od DeAgostini z serii Legend F S O numer trzynasty. Jest to F S O Polonez Cargo. Tak się na razie prezentuje zapakowany. Jakby ktoś nie wiedział, czemu to jest trzynasty, miał być jedenasty w tym tygodniu, ale DeAgostini coś tam zmieniło, no i tak zostało. Ale dobrze, więc nie zwlekając, zobaczmy co... Otwórzmy go, zobaczmy, jakie ma wady, zalety, historię jego opowiedzmy i więc zaczynajmy. I intro. W środku znajdują się gazetki i oczywiście model, który jest ładnie. To jest F S O Polonez Cargo. E, więc go jakby otwórzmy, gazetki niech pójdą na bok, zobaczymy, jakie ma śruby. Model tak się prezentuje po wypakowaniu z blistera, ale więc zobaczmy, jakie ma śruby. Krzyżaki ma. Więc jakby ja odkręcę go, no i potem powiemy jego wady i zalety, więc nie przedłużając, zaczynam odkręcać. Dobrze, no to model odkręciłem, to teraz szybki taki widok, jak on jest pokazany. E, pokażę go tak obracając. <clears throat> No i teraz zobaczmy przód. I no, zezoomuję i powiem zalety przodu. No to tak, pierwszą zaletą, jaką tu mamy, to logo F S O, światła, kierunkowskazy, rejestracja, grill, e, w, w, e, jakby to nazwać, nie wiem, e, filtr, wnętrze, no na, będę to nazywał filtr, oddzielny element wycieraczki, e, no i to jedynie jeśli chodzi o przód. Przejdźmy teraz do boku. Z boku mamy bardzo ładne felgi wykonane. E, takie same felgi możemy znaleźć w Polonezie Caro z, z kultowych aut P R L. Mamy też klamki, wlew paliwa. E, klamki chyba to jest... Nie, to nie jest oddzielny element. Jest kierunkowskaz namalowany, oddzielny element e, E, te lusterka. No i co mamy z tyłu? Z tyłu mamy oddzielny element światła, fajny kolorowy wydech, e, oddzielny element zderzak, rejestracja, wycieraczka, oddzielny element i mamy tu napis jeden sześć G L E i F S O Polonez. Mamy, mamy też tutaj szybę, mamy tutaj e, też taki jakby, nie wiem, takiego wariata. Fajnie jest, bo Cargo miał tutaj, że tutaj normalnie bez tego to jak Caro wygląda. No i jeszcze jest wnętrze barwne. Siedzenia. I no, a ogólnie jest, model jest ładny. No gazetkowiec to jest taki typowy. Ale przejdźmy może do wad. Z wady, jaką zauważyłem, to jest tutaj, że no jest tutaj niedocięte i ino tyle. No i jeszcze tam jakieś lakiernicze wady i ino tyle. No to, to na tyle, jeżeli chodzi o to. O wady i zalety, więc przejdźmy może do historii tego modelu. F S O Polonez Cargo. Let, lekki samochód dostawczy oraz sanitarka bazująca na samochodzie osobowym F S O Polonez Caro, produkowany w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy do dwa tysiące jeden. Prototyp Poloneza sanitarki ambulansu z nadwoziem typu Kombivan pokazano po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Auto też, auto to bazowało na seryjnym Polonezie. Do samonoś-, sa, do samonośnej kabiny zamontowanej zostało podobnie jak w Taraku, aczkolwiek niżej pomocnicza półrama, na której zamontowany został wykonany z tworzywa sztucznego przedział sanitarki w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. Opracowano kolejne prototypy, które od pierwszego różniły się większym przeszkleniem części medycznej, zastosowaniem bocznych drzwi w części medycznej z prawej strony oraz jednoczęściową unoszoną do góry klapą tylną w miejsce dwuskrzydłowych otwieranych Na boki pojazdy te wyposażone były w silniki C B o, o pojemności jeden sześć i mocy maksymalnej osiemdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Prace badawcze zakończyły się w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Zbyt duże drganie w tylnej części samochodu uniemożliwiały przeprowadzenie sprawnych zabiegów medycznych, przez co los projektu został przesadzony i auto nie trafiło do produkcji seryjnej. Po wycofaniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku z produkcji samochodu F S O sto dwadzieścia pięć P w wersji sanitarka dało się odrzuci, odczuć na rynku krajowym brak taniego auta medycznego tej klasy. Chwileczkę. Próbę zaradzenia tej sytuacji podjęła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku F S O, konstruującą na bazie samochodu F S O Polonez Caro samochód zdolny zaskopo-, zaspokoić potrzeby rynku Polonez Cargo powstał z wykorzystaniem nadwozia Poloneza Caro bez dachu i tylnej klapy, do którego mocowany był szkielet podwyższający i przedłużający nadwozie auta na szkielet. Nakładano wykonaną z laminatu szklaną epoksydowego części nadwozia z w cargo. Wzmocniono przednie, jak i tylne zawieszenie, stosowano trzywersjową, trzy wersje silnikowe, jeden sześć gaźnikowy do dziewięćdziesiątego piątego roku, jeden sześć z wytryskiem jednopunktowym oraz jeden dziewięć G L D. Nadwozie standardowe Caro wysyłane było. Już chwila. No znowu muszę zarobić tą z tłem. Nadwozie standardowe Caro wysyłane było do zakładów F S O Z T S Grójec, gdzie montowano wyższą część nadwozia z laminatu oraz wyposażenie dodatkowe. Pierwsze wersje tego auta posiadały nadwozie z metalowym pasem podatkiennym oraz maską z plastikowym chwytem powietrza, jak w modelu Caro M R dziewięć jeden, a także innym tylnym zderzakiem. Produkcja roczna wynosiła od tysiąca ośmiuset do dwóch tysięcy egzemplarzy. Na początku lat dziewięćdziesiątych rozpoczęto adaptację samochodów Poloneza na karetki w zakładzie Autoform w Głowicach. W modelu tym zabudowa była nieco mniejsza niż w modelu wykańczanym w Grójcu. Posiadał też mniejszą tylną szybę i nie miał przetłoczenie na lamino, laminatowej części nadwozia. No, to to tyle, jeżeli chodzi o historię tego modelu, więc to na koniec, więc trzymajcie się i cześć!